Żeby trwale rozwiązać problem migracji wilgoci oraz braku szczelności w strefie przyziemia, zastosowaliśmy technologię N C T, system mineralnych materiałów uszczelniających działających na zasadzie reakcji krystalizującej oraz aktywacji w obecności wilgoci. Przede wszystkim w celu naprawy zrezygnowaliśmy z popularnie wykorzystywanych iniekcji na poczet skutecznej izolacji kanałowej poziomej. Po prostu iniekcji nie należy robić w piwnicach, ponieważ osłabiają dodatkowo mur. Najpierw demontaż nieskutecznych powłok, ręczne i mechaniczne usunięcie starych warstw bitumicznych, zasolonych tynków oraz zanieczyszczeń do poziomu aktywnego materiału nośnego, w tym przypadku muru podłoża mineralnego. Przygotowanie podłoża. Dokładnie oczyściliśmy mechanicznie, odpyliliśmy oraz sprawdziliśmy stan wilgotności. Podłoże przygotowaliśmy do stanu matowo-wilgotnego zgodnie z wymaganiami aplikacyjnymi materiałów krystalizujących. Uszczelniliśmy też strefy newralgiczne w miejscach połączenia ścian z fundamentem. Wykonaliśmy pasmowe uszczelnienie na wysokości trzydziestu do czterdziestu centymetrów. Wykorzystaliśmy do tego systemową zaprawę krystaliczną N C T C E M oraz aktywator powierzchniowy N C T Crystal. Warstwowa aplikacja systemu N C T, zastosowaliśmy ją dwuetapowo w układzie materiałów N C T Crystal. Najpierw zawiera aktywne komponenty reagujące z wodą i wodorotlenkami wapnia. To prowadzi do powstania nierozpuszczalnych kryształków krzemionowych zamykających mikropory i kapilary w strukturze murarskiej. Następnie N C T C E M jest to zaprawa mineralna uszczelniająca o wysokiej odporności na ciśnienie negatywne, wzbogacona dodatkami wzmacniającymi wiązania wewnętrzne. Te dodatki redukują też przepuszczalność. No i na końcu pielęgnacja i aktywacja systemu przez okres minimum siedemdziesięciu dwóch godzin. Utrzymywaliśmy kontrolowaną wilgotność powierzchni, zapewniając pełne uruchomienie mechanizmu krystalizacji oraz związanie struktury. Ta struktura, należy dodać, cały czas się będzie wzmacniać pod wpływem zastosowanych zapraw, cały czas będzie twardnieć, uszczelniać się i dzięki temu możemy na takie prace dać minimum trzydzieści lat gwarancji suchych murów i posadzek, a także wolnych od grzybów i pleśni.